Witam Was w kolejnym odcinku Zbrodni i Kawy, w którym przenosimy się po raz kolejny na przedmieścia, choć po raz pierwszy będą to przedmieścia Atlanty. To tam, na oczach przypadkowych przechodniów oraz dzieci, życie traci Rusty Schneiderman. Nie jest to przypadkowa śmierć ukryta przed oczami wymiaru sprawiedliwości, jest to egzekucja. Przygotujcie sobie kubek kawy i przyjrzyjcie się ze mną sprawie Rusty'ego Schneidermana. Jest to bardzo głośna sprawa. Mimo że nie tak znana jak sprawa O J Simpsona, to odbiła się szerokim echem w tak ogromnym mieście, jakim jest Atlanta. Jest osiemnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku w Georgii, zamożnym przedmieściu Atlanty. trzydziestosześcioletni Rusty Schneiderman próbuje założyć buty swojemu dwuletniemu synowi i odwieźć go do przedszkola. Tłumaczy mu, że najpierw pojadą wspólnie do szkoły, a potem pograją w piłkę. Rusty jest finansistą i właśnie otworzył własną firmę, a to pozwala mu spędzać więcej czasu rano z dwójką swoich dzieci. W obecnej sytuacji teraz to jego żona Andrea jest główną żywicielką rodziny. Zdecydowali się na to rozwiązanie nie ze względów finansowych, a głównie po to, by rodzina miała ubezpieczenie zdrowotne. Kiedy Rusty postanowił założyć własny biznes, jego żona rozpoczęła pracę w korporacji. Zatrudniła się na pełny etat w General Electric na stanowisku menadżera. Choć nie była inżynierem, pracowała w dziale inżynierii i pomagała wdrażać nowe projekty. Od kilku lat Schneidermanowie wiedli dostatnie życie, a odłożonych na koncie oszczędności mieli więcej niż niektórzy zarabiają przez całe życie. Około dziewiątej rano Rusty odwozi najmłodszego syna do przedszkola. Lubił ich wspólne poranki, a według pracowników przedszkola i znajomych Rusty był dobrym człowiekiem, który troszczył się o swoją rodzinę i chciał jej wszystko zapewnić. Rusty był zdolnym, twórczym absolwentem Harvardu. Miał przed sobą całe życie, a w branży finansów był postrzegany jako wschodząca gwiazda. Tego dnia, kiedy Rusty szedł w stronę swojego samochodu, na parkingu koło przedszkola zaczął się do niego zbliżać jakiś człowiek. Wyglądał dość specyficznie i prawdopodobnie miał sztuczną brodę. Nieznajomy strzela do zaskoczonego Rusty'ego kilka razy, a po tym jak Rusty upada na ziemię, on strzela dalej. Świadek całego zdarzenia widział, jak nieznajomy oddaje kilka strzałów do mężczyzny stojącego w niedalekiej odległości od niego, a potem ucieka do zaparkowanego kilka metrów dalej srebrnego minivana. Ta przerażająca scena rozegrała się na oczach kilku osób, w tym dzieci. Po oddaniu serii strzałów mężczyzna uciekł z miejsca zdarzenia. Będąc wciąż w szoku, kilka osób podbiegło do leżącego na ulicy Rusty'ego i zajęło się nim do przyjazdu karetki. Było jednak za późno. Już w szpitalu stwierdzono, iż Rusty nie żył już, kiedy go zabrano, albo zmarł w drodze do szpitala.
Policjanci, którzy wkrótce przybyli na miejsce, zajęli się zabezpieczeniem miejsca zbrodni i przesłuchaniem naocznych świadków. Zastanawiało ich, kto mógł dopuścić się takiej zbrodni. I to na oczach małych dzieci. Kiedy pracownicy przedszkola zorientowali się, co się właśnie wydarzyło, natychmiast zadzwonili do żony Rustiego, Andrei. Powiedziano jej, że doszło do strasznego wypadku, ale szybko dodano, że nie chodzi o jej dziecko. Pracownicy nie chcieli mówić wprost, co się wydarzyło, ponieważ wiedzieli, że Andrea będzie musiała przyjechać na miejsce samochodem, a w nerwach mogłaby spowodować po drodze jakiś wypadek. Przerażona Andrea pojechała do przedszkola nieświadoma, że właśnie zastrzelono tam jej męża. Na miejscu dyrektorka placówki wyjaśniła jej, co się stało i poprosiła jednego z pracowników, aby ten pojechał z nią do szpitala. Rusty i Andrea spotkali się pierwszy raz w czasie studiów na Uniwersytecie Indiana. Rusty był dwa lata starszy od Andrei. Para poznała się na jednej z imprez na kampusie. Młodzi szybko zakochali się w sobie. Rusty był pierwszym chłopakiem Andrei. Spotykali się przez całe studia, pobrali, a potem przeprowadzili się razem do Atlanty, gdzie mieli lepsze perspektywy. Rusty dość szybko odniósł sukces w świecie biznesu, ale nieustannie marzył o własnej firmie. Kiedy postanowił wdrożyć swoje plany w życie, na początkowym stadium rozwoju swojej firmy skupiał się głównie na pozyskiwaniu inwestorów do ważnych projektów. W tym samym czasie policjant dowodzący na miejscu zabójstwa natychmiast przesłuchał świadków na miejscu zbrodni, żeby zebrać jak najwięcej informacji. Ustalono, że zabójca strzelił do Rustiego z bliskiej odległości wielokrotnie, a następnie odjechał srebrnym samochodem. Wszystko to stało się w biały dzień, a naoczni świadkowie zeznali, iż widzieli podchodzącego do Rustiego mężczyznę i byli w stanie podać dość dużą ilość szczegółów dotyczących jego wyglądu. Zdecydowana większość z nich zwróciła uwagę na bujną brodę sprawcy, która wydawała im się sztuczna. To był szczegół, który wskazywał śledczym na to, iż najprawdopodobniej mieli do czynienia z amatorem, ponieważ strzelec w tym przebraniu rzucał się w oczy bardziej niż na przykład tylko w ciemnych okularach i czapce. Wszystkie szczegóły były dla śledczych ważne. Strzał z bliska w biały dzień był jak przekaz, jednak nie można było z całą stanowczością wykluczyć, iż Rusty był przypadkową ofiarą lub że sprawca go z kimś pomylił. Okoliczni mieszkańcy przerazili się, że jest wśród nich zabójca. Policja w Georgii wie, że musi się spieszyć. Na wypadek, gdyby morderca znów zaatakował. Rozpoczyna się poszukiwanie srebrnego minivana oraz powstaje portret pamięciowy sprawcy. Śledczy próbują też rozpracować ewentualny motyw zbrodni, których jak zwykle w takiej sytuacji mogło być wiele. Zdefraudowane pieniądze, sprawy osobiste, problemy domowe albo romans. Wszystkie je trzeba zbadać. Rusty Schneiderman miał dużą władzę w świecie finansów, a dwa tysiące dziesiąty rok był dla gospodarki krytyczny. Wielu straciło duże pieniądze w wyniku wielkiej recesji, która pociągnęła na dno wiele firm.
Detektywi zaczynają drążyć wątek spraw zawodowych Rustiego i rozpytują jego byłych oraz obecnych współpracowników, czy ten przeprowadził w przeszłości jakieś nieudane transakcje i czy wszyscy inwestorzy, z którymi współpracował, są zadowoleni z ich współpracy. Policja sprawdza, czy ktoś miał powód, by go zabić, przegląda księgi finansowe i wypytuje jego wspólników. Na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się być w porządku. Choć detektywom trudno jest poruszać się w szerokim kręgu znajomych ofiary i pieniędzy, jakie między nimi płynęły. Mijają dni, a śledztwo tkwi w martwym punkcie. Policja pragnie porozmawiać z żoną Rustiego, Andreą. Być może ona ma jakieś podejrzenia co do tego, czy ktoś spośród znajomych mógł chcieć się go pozbyć, jednak kobieta twierdzi, że nikt nie przychodzi jej do głowy. Wciąż próbowano znaleźć motyw, więc przesłuchanie rozpoczęto od pytań dotyczących osobistych związków ofiar. Choć było to bolesne dla wdowy, musiała odpowiedzieć na pytania o swoje relacje z mężem. Andrea zapewniała, że nie było między nimi konfliktów, co zdają się potwierdzać osoby, które bardzo dobrze ich znały. Przyjaciele i sąsiedzi pary twierdzą, że Rusty i Andrea byli kochającą się parą. Zgodnie twierdzą, że nie było między nimi konfliktów, jednak w trakcie owych rozmów pojawia się jeden ciekawy szczegół. Na pytanie śledczych, czy jest ktoś, kto mógłby chcieć ich rozdzielić, Andrea po chwili namysłu odpowiedziała, że jej szef w firmie General Electric jest nią zauroczony. Szybko dodała, że jest to jednak wyłącznie niewinne i platoniczne uczucie oraz że nic ich nie łączy. Śledczy drążą temat podczas przesłuchań współpracowników Andrei, a ci potwierdzają, że ich szef, Hemi, zdecydowanie był zauroczony Andreą. Było to dla nich oczywiste. Mężczyzna ją faworyzował i awansował, choć inni czekali na to latami. Wyraźnie ją promował, miała u niego fory i bez wątpienia stawiał ją na piedestale. Zdaniem współpracowników Hemi nie jest typem człowieka, który mógłby chwycić za broń i kogoś zabić. Ochrona budynku, w którym mieści się siedziba firmy General Electric, potwierdza, że szef firmy wszedł do budynku przed strzelaniną i nie opuścił go do końca dnia. Tymczasem inny szczegół przykuwa uwagę śledczych. Z bilingu Rustiego wynikało, że tydzień przed śmiercią dzwonił na numer dziewięćset dwanaście. Po sprawdzeniu rejestru połączeń, które automatycznie są nagrywane, okazało się, że powodem połączenia z numerem alarmowym było to, że Rusty poczuł zapach ulatniającego się gazu w swoim domu. Poszedł więc na tyły domu, żeby sprawdzić, co się stało, i zastał tam kogoś dziwnie ubranego. Kogoś w przebraniu. Mężczyzna leżał na ziemi tuż przy liczniku. Rusty prawdopodobnie podszedł do niego, a kiedy się odezwał, tamten poderwał się z ziemi i uciekł. Rusty wciąż, będąc na linii z operatorem numeru alarmowego, powiedział, że właśnie odkrył na swojej posesji intruza. Śledczy zastanawiali się, czy to możliwe, że ktoś próbował wyciągnąć Rustiego jego z domu, rozszczelniając instalację, i czy była to pierwsza próba zamachu na jego życie.
Zdaniem współpracowników Hemi nie jest typem człowieka, który mógłby chwycić za broń i kogoś zabić. Ochrona budynku, w którym mieści się siedziba firmy General Electric, potwierdza, że szef firmy wszedł do budynku przed strzelaniną i nie opuścił go do końca dnia. Tymczasem inny szczegół przykuwa uwagę śledczych. Z bilingu Rustiego wynikało, że tydzień przed śmiercią dzwonił na numer dziewięćset dwanaście. Po sprawdzeniu rejestru połączeń, które automatycznie są nagrywane, okazało się, że powodem połączenia z numerem alarmowym było to, że Rusty poczuł zapach ulatniającego się gazu w swoim domu. Poszedł więc na tyły domu, żeby sprawdzić, co się stało, i zastał tam kogoś dziwnie ubranego. Kogoś w przebraniu. Mężczyzna leżał na ziemi tuż przy liczniku. Rusty prawdopodobnie podszedł do niego, a kiedy się odezwał, tamten poderwał się z ziemi i uciekł. Rusty, wciąż będąc na linii z operatorem numeru alarmowego, powiedział, że właśnie odkrył na swojej posesji intruza. Śledczy zastanawiali się, czy to możliwe, że ktoś próbował wyciągnąć Rustiego z domu, rozszczelniając instalację, i czy była to pierwsza próba zamachu na jego życie. Zanim jednak śledczy pójdą śladem intruza, co innego przykuwa ich uwagę. Okazuje się, że na parkingu, na którym dokonano morderstwa, są zainstalowane kamery, które, choć nie zarejestrowały samego zdarzenia, uchwyciły odjeżdżającego z parkingu srebrnego minivana. Policja była już w posiadaniu zdjęć z różnych kamer, jednak z powodu kiepskiej jakości nagrań nie była w stanie odczytać tablicy rejestracyjnej samochodu ani jego modelu. Postanowiono skorzystać z pomocy ekspertów. Śledczy wysłali zdjęcia do inżynierów z różnych firm samochodowych z nadzieją, że ktoś rozpozna chociaż model pojazdu. Jeden z nich rozpoznał model i markę samochodu i poinformował śledczych, że auto, którego szukają, to Kia Sedona. Można by pomyśleć, że poszukiwania jednego samochodu na rozległych przedmieściach Atlanty to jak szukanie igły w stogu siana, ale szczęście było tym razem po stronie policji. Okazało się, że był to najnowszy model, jaki Kia wypuściła na rynek, a w tym stanie dokonano rejestracji jedynie jedenastu takich samochodów. Fakt, iż nie był to pospolity wóz, lecz rzadki model, który jeszcze w tej części świata nie zagościł, pozwoliło policji szybko namierzyć samochód. Funkcjonariusze zadzwonili do wszystkich właścicieli owych modeli samochodów i wszyscy oni mieli alibi. Ale jeden z samochodów należał do wypożyczalni w pobliżu General Electric, firmy, w której pracowała żona Rustiego. To nie mógł być przypadek. A kiedy śledczy sprawdzili rejestr wypożyczalni, okazało się, że w dniu morderstwa samochód wypożyczył Hemi Newman, szef Andrei. Był to jeden z najbardziej zaskakujących momentów w śledztwie. W czasie, gdy policja zdobyła te informacje, Hemi był z rodziną na Florydzie, więc funkcjonariusze nie mogli go przesłuchać. Hemi został wezwany na komisariat natychmiast po powrocie z wakacji i przeprowadzono przesłuchanie, w trakcie którego Hemi był już głównym podejrzanym. Mężczyzna kategorycznie zaprzecza swojego udziału w zbrodni i podkreśla, że nie było go tam i do nikogo nie strzelał.
Policjanci prowadzący przesłuchanie szybko przechodzą do sedna i konfrontują Hemiego z zeznaniami naocznych świadków oraz zdjęciami z kamer. Funkcjonariusze pytają w pewnym momencie wprost, czy rzeczywiście to on był brodaczem, który zastrzelił Rustiego, jednak mężczyzna kolejny raz zaprzecza. Hemi przyznał, że tego dnia wypożyczył srebrnego minivana, ale podkreślił, iż celem jego wypożyczenia był planowany od kilku tygodni rodzinny wyjazd na Florydę. Współpracownicy Newmana potwierdzają, że tamtego ranka był on w pracy, jednak policja uważa, że ma dość powodów, by go aresztować. Policjanci liczą na to, że być może to przeciśnięty do muru podczas kolejnych przesłuchań w końcu zacznie mówić. Tymczasem śledczy sprawdzają jego pocztę elektroniczną oraz bilingi i znajdują coś alarmującego. Mimo że Hemi jest żonaty, spędzał wiele czasu na rozmowach ze swoją pracownicą Andreą. Hemi i Andrea w ciągu ośmiu miesięcy wymienili niemal tysiąc prywatnych maili i telefonów. Fakt, iż między nimi doszło do wymiany niemal tysiąca wiadomości poza pracą, jasno wskazuje na to, że Hemi interesował się Andreą prywatnie. Z wiadomości wynikało, iż wielokrotnie proponował jej małżeństwo i to, że wychowa jej dzieci. Według prokuratury sama liczba wymienionych przez nich maili wskazuje na to, że nie była to zwyczajna relacja pracownik-pracodawca. Prywatny Hemi proponował jej małżeństwo, a więc najbardziej intymny rodzaj relacji, co mogło wskazywać, iż ich stosunki zacieśniały się już od dawna. Skonfrontowana z ustaleniami śledczych Andrea potwierdza, że szef nachalnie się do niej zalecał, choć tego nie chciała. Zeznała, iż od dawna próbowała znaleźć sposób, aby wybrnąć z tej sytuacji. Dlatego zasięgała rady u koleżanek i matki, a te radziły jej udać się z tym do działu kadr, jednak potem jej to odradzały, gdyż kobieta, która to zrobi, ma słabe szanse na awans w przyszłości. Śledczy zastanawiali się, czy zachowanie Hemiego było oddaniem, czy wręcz obsesją. Obsesja na punkcie Andrei staje się oczywista, kiedy Hemi w końcu przyznaje, że to on był mężczyzną, który manipulował przy liczniku gazowym w dniu, w którym Rusty zadzwonił na telefon alarmowy. Wyznał, że miał wtedy przy sobie broń i że specjalnie spowodował wyciek gazu. Jest jednak pewien szczegół, który nie daje śledczym spokoju. Hemi uciekł ścieżką, o której wiedzieli jedynie mieszkańcy tej okolicy. Jest ona zupełnie niewidoczna, ale on jednak wybrał tę drogę. Skąd Hemi wiedział o ścieżce łączącej posiadłości? Ktoś musiał mu o niej powiedzieć. Policja dysponuje jedynie poszlakami, a śledczy zastanawiają się, czy w sprawie nie chodzi o coś więcej. Przeglądają góry korespondencji, która według Andrei dowodzi, że jej szef miał na jej punkcie obsesję. Wygląda jednak na to, że jego awanse nie były jej całkiem niemiłe. Kiedy funkcjonariusze zaczęli przekopywać się przez ich korespondencję, znaleźli listy, które dotyczyły wyłącznie ich spraw osobistych. Pisali w nich o swoim niepoprawnym zachowaniu w trakcie wyjazdów służbowych. Adwokat Andrei utrzymuje jednak, że gdy ona miała wyjechać w delegację, jej szef dołączał do niej, jednak zajmowali oddzielne pokoje. Dowody wskazują jednak na co innego.
Andrea wiele razy z wyprzedzeniem rezerwowała pokoje, upewniając się wcześniej, że będą one do siebie przyległe. Nie było jednak jednoznacznych dowodów ani naocznych świadków, którzy twierdziliby, że na pewno spali w jednym łóżku. Z ich wspólnej korespondencji wynikało jednak, iż planowali wypad do Londynu oraz że bywali razem w klubach. W jednym z maili żartowali nawet, że mają nadzieję, iż nikt nie znajdzie rano w pokoju dwóch filiżanek kawy, bo to zrodziłoby plotki. Z pewnością nie łączyły ich jedynie sprawy zawodowe. Jak wynika z wymienianych przez nich wiadomości, podczas pierwszej dłuższej podróży służbowej Hemi odczytuje jej wiersz miłosny, a ona teoretycznie odrzuca jego awanse. Po kolejnych dwóch tygodniach wyjeżdżają do Colorado. Andrea wyjechała tam służbowo, a Hemi poleciał za nią. Okazało się, że zostawił dla niej w recepcji hotelowej liścik miłosny, a ona wyjechała po niego na lotnisko. Skonfrontowana z tymi dowodami, Andrea wciąż utrzymuje, że nigdy nic jej z jej szefem nie łączyło. Twierdzi, że miał na jej punkcie obsesję i że to jego właśnie obsesja i złudzenia sprawiły, że inni pracownicy zaczęli ich podejrzewać o romans, ale ona jego zaloty odtrąciła. Mimo jej zaprzeczeń, jeden z listów Andrei wyraźnie wskazuje na to, że fascynacja była wzajemna. Pisała wprost, iż na pewno będą kiedyś razem i że bardzo by tego chciała. Kobieta odpycha go i przyjmuje na zmianę, aż w końcu wysyła mu list, w którym twierdzi, że całe życie będzie pokutowała za swoje czyny. Dodaje również, że wszystkich zdradziła. Śledczy zastanawiają się, za jakie czyny, skoro twierdzi, że nie zrobiła niczego złego i że nie działała na szkodę swojego małżeństwa. Andrea tłumaczy, dlaczego użyła w mailu tych właśnie słów i utrzymuje, że była zdruzgotana, bo razem z Hemim trzymali się za ręce, co już było w jej oczach swego rodzaju zdradą. Nie tylko korespondencja wskazuje na to, że Hemi i Andrea byli ze sobą bliżej niż ona utrzymuje. Personel hotelu w Greenville w południowej Karolinie twierdzi, że widziano ich tam razem. Według ich zeznań oboje przebywali w barze, gdzie tańczyli, obściskiwali się i całowali. Wszystkie zarzuty, do których Andrea się nie przyznawała, były dość kłopotliwe, ponieważ istniały dowody, które niezbicie wskazywały, że była z tym mężczyzną. W odpowiedzi na zarzuty policji adwokat Andrei stanowczo je odpierał, ponieważ uważał, że historia przedstawiona przez barmankę z hotelu w południowej Karolinie nie była wiarygodna. Według niego ta kobieta wciąż ją upiększała, a co więcej, niezbyt precyzyjnie ich opisała. Według jej zeznań widziała tylko parę, która tańczyła. To według prawnika Andrei jeszcze nie dowodzi, że mieli romans. Policyjni specjaliści wciąż analizowali korespondencję Andrei i Hemiego, kiedy jedna z rozmów telefonicznych szczególnie zaciekawiła śledczych. Andrea napisała swojemu szefowi, że spóźni się dziś do pracy.
Data i godzina wskazywały na to, iż najwyraźniej Andrea zadzwoniła do Hemiego owego ranka, gdy jej mąż został zastrzelony, zanim jeszcze otrzymała wiadomość o jego śmierci. Andrea po strzelaninie wyjaśniła policji, że rano dzwoniła do szefa, bo ten musiał wiedzieć, dlaczego nie jest w pracy, i twierdziła, że próbowała zawiadomić o wypadku kogo tylko mogła. W takim wypadku dzwoni się raz, a nie kilka razy. Czy szef naprawdę powinien wiedzieć o wszystkich szczegółach zajścia? Czy nie wystarczyłaby krótka informacja o tym, że jej nie będzie, która mogła zostać zawarta w czasie jednej szybkiej rozmowy? Andrea po drodze do przedszkola wybiera numer za numerem i zawiadamia ludzi o tym, że stało się coś strasznego i że właśnie tam jedzie. Jednak uderzający jest fakt, że w sytuacji zagrożenia dzwoni kilkukrotnie do szefa, a nie do męża. Przecież w przedszkolu Andrei nie powiedziano, że to mąż miał wypadek lub że nie żyje. Wiedziała tylko o tym, że nie chodzi o jej dziecko. Bilingi telefoniczne wykazały, że Andrea i Hemi kontaktowali się tydzień przed wypadkiem. Tuż po tym, jak Rusty zadzwonił pod numer alarmowy. Rusty tego dnia najpierw zawiadomił Andreę, a potem wybrał numer alarmowy. Według bilingów z telefonu Andrei kobieta natychmiast zadzwoniła do Hemiego po zakończeniu rozmowy ze swoim mężem. Na tydzień przed morderstwem Hemi i Andrea rozmawiali ze sobą przez dwadzieścia minut, po czym oboje usunęli te połączenie z rejestru połączeń na swoich telefonach komórkowych. Na ten moment śledczy mają wystarczająco dużo dowodów na to, że Hemi i Andrea przekroczyli granice stosunków służbowych. Zastanawiało ich jednak, czy Andrea mogła nakłonić kochanka do popełnienia zbrodni. Wciąż nie ma przekonującego dowodu na to, że Hemi zastrzelił Rustiego, dopóki policja nie trafia na e-mail, w którym jest mowa o broni palnej. Hemi zaprzeczał, że kiedykolwiek posiadał broń. Jednak przeczesując jego komputer, policja odkrywa, że kłamie. Analitycy po przejrzeniu zawartości komputera Hemiego odkryli, że kontaktował się ze sprzedawcami broni, mimo iż w śledztwie zeznał, że nie posiada broni palnej. Śledczy dotarli do osoby, która sprzedała mu broń. Okazało się, że skontaktował się z nią przez stronę internetową, którą policja szybko namierzyła. Kiedy funkcjonariusze przybyli na miejsce, gdzie handlarz bronią pracował, ten przyznał, że faktycznie sprzedał podejrzanemu pistolet. Był to prawdziwy przełom w śledztwie, gdyż z podobnej broni zastrzelono Rustiego. Handlarz zeznaje, że to był nowy model klasycznego pistoletu, wersja dla kolekcjonerów. Z tego powodu ten mężczyzna zatrzymał łuski po pierwszych wystrzelonych z niego nabojach na pamiątkę. Handlarz przekazał policjantom jedną łuskę w celu wykonania badań porównawczych. Wkrótce okazało się, że pasuje idealnie do łusek znalezionych na miejscu zbrodni. Śledczy nie mieli broni, z której zamordowano Rustiego, bo pomimo licznych przeszukań no nie znaleziono jeszcze właściwego pistoletu. Jednak pasujące łuski wskazywały na to, że Hemi miał dokładnie taką samą broń, z jakiej zastrzelono ofiarę.
W czasie kolejnego przesłuchania, w trakcie którego śledczy przedstawili Hemiemu wszystkie zebrane dowody, ten w końcu przyznaje się do winy i do romansu z Andreą. Mężczyzna przyznał, że spali ze sobą jakieś sześć razy, jednak w dalszym ciągu utrzymuje, że Andrea nie wiedziała o morderstwie i nie poprosiła go o to, żeby zabił jej męża. Nagle oświadcza, że to głosy, które słyszał w głowie, kazały mu go zastrzelić. Śledczym trudno było go rozgryźć. Zastanawiali się, czy podejrzany chce ich oszukać, czy może faktycznie może jest niestabilny psychicznie. Hemi po raz kolejny przyznaje, że zastrzelił Schneidermana przed budynkiem przedszkola, ale twierdzi, że od dziecka słyszy głosy, które w ostatnich miesiącach nakłaniały go do zabicia męża swojej pracownicy. Dla prokuratury stało się oczywiste, że jego adwokaci chcą, by uznano go za niepoczytalnego. Doktor Marks, która badała Hemiego przed rozprawą, spędziła z nim sporo czasu w czasie badań psychiatrycznych. W tej sprawie głośno mówiono o jego halucynacjach. Mężczyzna twierdził, iż słyszał głosy, które kazały mu zabić. Oskarżyciel w trakcie przesłuchania zapytał, jak te głosy brzmiały, na co Hemi stwierdził, że głos demona w jego głowie był głęboki i przerażający. Aspekt zdrady w imię miłości, romansu z szefem oraz sprawcy, który słyszy demony w głowie, bardzo szybko zainteresował media. O sprawie zaczęły się rozpisywać największe gazety i media w Stanach Zjednoczonych, a twarz Hemiego zdobiła pierwsze strony gazet. Choroba umysłowa, w której słyszy się głosy, jest głównie przypisywana urazom z dzieciństwa. Co takiego spowodowało załamanie psychiczne u Hemiego? Hemi Newman jako nastolatek został wysłany do szkoły z internatem w Izraelu. Był wówczas jeszcze bardzo młody i już wtedy miał poczucie, że jest opuszczony przez matkę, której nigdy przy nim nie było, co zresztą ona sama potwierdza. Po kilku miesiącach w szkole zaczął popadać w depresję. Nie miał dokąd pójść. Gdy były święta, ośrodek zamykano, ale jemu pozwalano zostać w osobnym domu, w którym było tylko jedno pomieszczenie. Przebywał tam sam, a posiłki stawiano mu pod drzwiami. Twierdził później, że czuł się jak pies, któremu przynoszono miskę. Hemi opowiadał, że już wtedy słyszał w głowie głos, który mu podpowiadał, że może z tym po prostu skończyć. Według doktor Marks te przeżycia zostawiły w nim głębokie rany, które się nigdy nie zabliźniły i to one sprawiły, że zaczął słyszeć głosy i dopuścił się zbrodni. Doktor Marks była przekonana, że Hemi stracił poczucie rzeczywistości, zwłaszcza jeśli chodzi o André. Hemi nieustannie mówił o tym, że jeśli kiedyś wyjdzie z więzienia, to będą razem. Wówczas pani doktor zapytała go, czy uważa, że jej bliscy się z tym pogodzą. Na co on odpowiedział, że rozwiązaniem jest operacja plastyczna. Doktor Marks zastanawiał fakt, jakie to wszystko było dla niego proste. Hemi mówił jak dziecko. Doktor Marks wydała opinię lekarską w tej sprawie, w której jednoznacznie stwierdziła, iż Hemi Newman nie był poczytalny w momencie popełnienia zbrodni.
Jednak oskarżyciele nie dali wiary w wersję o jego niepoczytalności i uważali, iż pan Newman sprawnie udaje swoją niepoczytalność. Biegły powołany z ramienia prokuratury stwierdził, że Hemi nie jest niepoczytalny i że jego działania w dniu morderstwa nie przypominają zachowania osoby niezrównoważonej, lecz kogoś, kto chce uniknąć odpowiedzialności za swoje zbrodnie. Materiał filmowy z kamer ochrony General Electric wskazuje na to, że Hemi Newman opuścił budynek około godziny szóstej rano po przyjściu do pracy. Wymknął się tylnym wyjściem, gdzie nie musiał używać karty elektronicznej ze swoim podpisem, więc według rejestratora karty cały czas był w pracy. Zostawił też na biurku swoją komórkę, która odbierała sygnał z wieży przekaźnikowej w tym miejscu. Było to bardzo sprytne i przemyślane zachowanie. Zachował też wielką ostrożność, kiedy wrócił do pracy, ponieważ wszedł na przepustkę dla gości, która wymaga tylko ręcznego podpisu na tej liście, na której były setki innych nazwisk. Próba znalezienia na niej Hemiego była więc jak szukanie przysłowiowej igły w stogu siana. Sprawa sądowa Hemiego Newmana rozpoczyna się w marcu dwa tysiące dwunastego roku. Andrea zeznaje przez dwa dni i odpowiada na pytania dotyczące jej małżeństwa oraz relacji ze swoim szefem. Rozprawa trwała niemal miesiąc. Kobieta została wzięta w krzyżowy ogień. Po zakończeniu procesu po dwóch dniach obrad przysięgli wracają z wyrokiem. Uznano oskarżonego za winnego zarzucanego mu czynu. Hemi zostaje skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Po uzyskaniu tego wyroku śledczy oraz prokuratura zabierają się za Andreę. Andrea Schneiderman zostaje oskarżona o współudział w morderstwie, krzywoprzysięstwo i utrudnianie śledztwa. Prokurator orzekł, że jest winna współudziału w morderstwie i był gotowy tego dowieść. Kobieta została postawiona w stan oskarżenia i aresztowana, jednak po wpłaceniu kaucji w wysokości ćwierć miliona dolarów została zwolniona z aresztu i przebywała w domu pod nadzorem elektronicznym. Adwokaci Andrei przygotowywali się przez trzysta osiemdziesiąt sześć dni do jej obrony w sprawie morderstwa, jednak tuż przed wyborem ławy przysięgłych prokurator okręgowy nieoczekiwanie wydaje oświadczenie. Wygłasza, iż jako prokurator okręgowy ma obowiązek kontynuować śledztwo tylko w sprawie oskarżeń, co do których nie ma żadnych wątpliwości. W tej jednak sprawie zaczął je mieć, więc wycofano oskarżenie na dwa dni przed rozprawą. Prokurator okręgowy nagle powiedział, że rezygnują z postawienia Andrei w stan oskarżenia z powodu braku dość mocnych dowodów. Jednak, mimo że odstąpiono od oskarżenia o morderstwo, Andrea wciąż była sądzona o krzywoprzysięstwo, składanie fałszywych zeznań i utrudnianie śledztwa. Oskarżyciele twierdzili, że świadomie okłamała śledczych i ławę przysięgłych w sprawie swojego związku z Hemim oraz świadomie spowalniała śledztwo.
W sprawie o zabójstwo nie pierwszej lepszej osoby, lecz własnego męża i ojca jej dzieci, którego tak opłakiwała. W trakcie procesu szereg przyjaciół Andrei weszło na mównicę, aby poprosić sędziego o łagodniejszy wyrok. Wielu powiedziało, że Andrea jest wspaniałą matką i że jej dzieci jej potrzebują. Na jej korzyść zeznawał również jej przyjaciel, który powiedział, że był także bliżej związany z Rustim. Mężczyzna stwierdził, że Rusty chciałby, aby Andrea była z ich dziećmi, dodając, iż nie wierzy, że pójście Andrei do więzienia pomoże dzieciom. Jednak brat zamordowanego, Steven, nazwał ją wprost pospolitą przestępczynią i kłamczuchą. Dodał na koniec, iż nie powinno się jej pozwalać na używanie swoich dzieci jako żywych tarcz w celu uzyskania łagodniejszego wyroku. Ława przysięgłych uznaje oskarżoną Andreę Schneiderman za winną zarzutu utrudniania śledztwa. Andrea jest uznana za winną dopuszczania się dziewięciu oszustw w sprawie o krzywoprzysięstwo i utrudnianie śledztwa. Kobieta zostaje skazana na pięć lat bezwzględnego pozbawienia wolności. Jeśli zaś chodzi o zarzut współudziału w morderstwie, to prokurator okręgowy Robert James twierdzi, że wróci do sprawy, jeśli zostaną mu przedstawione nowe, twarde dowody na jej winę. Według informacji, które znalazłam online, Andrea została zwolniona warunkowo w dwa tysiące czternastym roku po odsiedzeniu dwudziestu dwóch miesięcy z pięcioletniego wyroku. I to już wszystko w tej sprawie. Powiem Wam szczerze, że w tej sprawie osobiście czuję niedosyt. Nie jestem pewna, czy wyrok zaledwie pięciu lat pozbawienia wolności w tej sprawie dla Andrei był wystarczający. Znikoma ilość dowodów nie pozwoliła na postawienie jej w stan oskarżenia za współudział i dopóki nie pojawią się nowe, silne dowody, jedyne co możemy robić, to zastanawiać się, czy Andrea była bardziej zaangażowana w tą sprawę niż sama przyznaje. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Tymczasem jak zawsze, jeżeli słuchacie mnie na Spotify, to odsyłam Was również na moje konto na YouTube i odwrotnie. Zapraszam Was również na moje konto na Instagramie, na które możecie podsyłać Wasze propozycje spraw kryminalnych, o których mogłabym tutaj opowiedzieć. Linki do Instagrama, YouTube'a i Spotify znajdziecie w opisie odcinka. Tymczasem dopijam kawę i do usłyszenia za tydzień przy kolejnym kubku kawy. Szczęśliwego nowego roku. Cześć!